Siemanko, witajcie w naszym, w moim pierwszym odcinku z serii Minecraft na Yogboxie. Witam się z wami jooxq i jak wam już mówiłem, to jest nasz pierwszy odcinek. Tutaj już mamy jakąś chatkę. Już nie wiem, co to jest za chatka. Może by ją ujmać. Uuu, ładnie, ładnie. Oj, jest wiza krystal. Nasz pierwszy wiza krystal. Okej, załóżmy na siebie zbrojkę. I pójdźmy kopać kobla. Hmm, co my tutaj mamy? <gasps> O ja! Nie no. Dobra, drewno. Właśnie, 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 właśnie. R. Bierzemy sobie sword. Sword. Powiedzcie, czy wam się ten teksturpak podoba, a jak nie, to usunę go po prostu. Bo zmienię. Bo to jest taki teksturpak, którego nie widziałem. I nie wiem, czy wam się spodoba. Hmm, ale pięknie lata. Dobra. Yy, cobbles. Oh fuck. Trzy serduszka. Zmienię na razie. Żeby było wiedzieć. No jest difficult normal. O, ale będzie akcja! <laughs> Wow! Wow, baby! Dobra. Hmm, jak ja słyszałem, to to się jakoś powiększa tego expa, ale nie wiem jak. Chodź tu. Jest krowa. Jest cobblestone. A, pirania! Pirania! Co to jest? Co to jest? To coś mnie zatruło! Szpajlen!
Szybko, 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 szybko. Krowa, daj jeść. Chodź tu, daj jeść. Jak sobie powiększyć to głupie życie? Kurde. Jedz, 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 jedz. Jestem w tym zielony. Można tak powiedzieć. Fuck. Dobra, to znajdziemy miejsce na to. Już było ekstremalnie. Jej! Ja już tego drewna mam dużo. Dojść. To mnie bolało. Pisze mi, że... O! Szpajl! Powiedz mi, że to jest delfin. Fuck! Puszczaj mnie. Głupia ryba! Puść mnie! O M G. Coś jest białego. Nie wiem, co to jest. <gasps> Uuu. Artefakty! Jej! Już mam artefakty. O ja cię, ale nadal nie wiem, jak powiększyć życie. A, to coś jest czerwonego. Tutaj jest zielone. O M G! Czekajcie, ja sobie to chyba zrobię. Ry. Level up. Damy sobie damage. Tam co jest?
Co to jest? Wy ty... Um. Okej. Dobra, chyba muszę zmienić ten tekstur paka. Sorry. Zmienię tekstur paka i za chwilę kończymy, bo chyba dobiega czas, którym to nadal jest popsute. A tam wilk zabił coś. Nie wiem co. Teraz wystarczy znaleźć kolejną. Co? Wilk, owca. Węgiel! Węgiel, węgiel, węgiel. Ała. Dobra, jeśli to nie działa, to nie, to ja nawet nie wiem, co jest węgiel, a co nie. No dobra, może wiem, ale wy możecie nie wiedzieć. Chyba już nawet wiem, gdzie się wybuduje. Dobra. Lecimy na dół. I tutaj. No, tutaj będzie pięknie. Mam miejsce na swój nowy domek. No. A to co to jest? To co to jest czarne? Chyba błąd w cieniowaniu. Dobra. Pora się wykopać, a w następnym odcinku już wam... Już będę wiedział, jak sobie powiększyć zdrowie. O, ja węgiel. Dobra. O, ale fajnie. Zwykłe deski. Pora zrobić sobie tak. To. Tut i cobblestone. Koblowy kilo. Czekajcie. E? Te odcinki będą trochę nudne, bo wiecie. Kopanie, szukanie. W ogóle myślenie nad tym, co to jest. I chyba muszę znaleźć takich osiem. Ender Crystal. I będę mógł zrobić... No. I jest pi- piękny domek. Ej, czemu tak mało światło daje? Czekajcie.
No, no i jest pięknie. I od razu... Chwila. No i... Ładnie. No to już wiemy, co robi płaszczka. I wiemy, jak się robi ten. Za chwilę coś zobaczę. Hmm. Fire. O! Już wiem. Kurde. Trochę się... O! Crafting table dwa zrobimy. To jest tak. Crafting table dwa. U. Potem w następnym odcinku, jak ulepszymy sobie, zrobimy ten. Hmm. <laughs> Ja na razie tylko patrzę. Co to jest? Alektor. Hmm. A to? <laughs> Chyba do jakiegoś treningu. Chest trap. Jump pad. X-book. Magic orb. <gasps> Miner! Tak! Miner! Miner! Jest miner. Uuu, chyba na razie. O, co taki spadek F P S-ów? Był duży spadek F P S-ów. Dobrze, to chyba na to skończymy nasz dzisiejszy odcinek. No, na to skończymy nasz dzisiejszy odcinek.